Czy możliwe jest wejście w stan przyciągania natychmiast, bez długich praktyk i skomplikowanych rytuałów? Wiele osób myśli, że prawo przyciągania to wyłącznie pozytywne myślenie lub wizualizacje, ale w rzeczywistości chodzi o coś znacznie głębszego. To nie same myśli kreują rzeczywistość, lecz energia, którą emitujesz. Wszystko w świecie jest wibracją, a twoja częstotliwość decyduje o tym, co do siebie przyciągasz. Dlatego nie wystarczy chcieć czegoś. Trzeba stać się osobą, która naturalnie rezonuje z tym, czego pragnie. Pomyśl o tym jak o radiu. Jeśli chcesz słuchać określonej stacji, musisz dostroić się do jej częstotliwości. Nie możesz słuchać muzyki na falach, na których nadaje wiadomości. Tak samo działa rzeczywistość. Jeśli przez większość czasu znajdujesz się w niskiej energii lęku, braku czy frustracji, nie możesz przyciągnąć do swojego życia radości, sukcesu i obfitości. Aby to zmienić, potrzebujesz czegoś więcej niż tylko afirmacji. Kluczem jest stan bycia, a nie samo myślenie o tym, czego chcesz. Wejście w stan przyciągania oznacza, że stajesz się otwarty na to, co chcesz przyciągnąć. Nie próbujesz wymuszać manifestacji, nie analizujesz w kółko, dlaczego jeszcze jej nie ma. Po prostu żyjesz tak, jakby to już było twoją rzeczywistością. Ludzie często nieświadomie sabotują własne pragnienia, bo wysyłają sygnał braku. Chcą pieniędzy, ale wewnętrznie czują, że ich nie mają. Pragną miłości, ale myślą o tym, jak bardzo jej brakuje. To właśnie te podświadome sygnały sprawiają, że rzeczy, których najbardziej pragniemy, wydają się od nas uciekać. Stan przyciągania to pełne zestrojenie twojej energii, myśli i emocji z tym, co chcesz mieć w swoim życiu. Nie ma tutaj miejsca na desperację czy nadmierne pragnienie, bo prawdziwe przyciąganie działa wtedy, kiedy czujesz wewnętrzny spokój. Największy sekret to umiejętność odpuszczenia kontroli, ponieważ im bardziej naciskasz na coś, tym bardziej wszechświat odpowiada oporem. W tym filmie poznasz konkretne techniki, które pozwolą ci wejść w ten stan w kilka chwil, niezależnie od tego, w jakim punkcie życia się znajdujesz. Dowiesz się, jak zmienić swoje wewnętrzne ustawienia energetyczne, jak pozbyć się blokad i jak przestać walczyć z rzeczywistością. Jeśli chcesz świadomie tworzyć swoje życie i nauczyć się, jak natychmiast przyciągać to, czego pragniesz, ten film dostarczy ci odpowiedzi. Czy jesteś gotowy, aby poznać mechanizmy, które rządzą twoją energią? W kolejnym punkcie zagłębimy się w naukowe i duchowe aspekty tego, dlaczego wszystko w twoim życiu jest odbiciem twojego wewnętrznego stanu.
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego niektórzy ludzie zdają się przyciągać sukces, podczas gdy inni wciąż borykają się z problemami? Odpowiedź jest prostsza, niż mogłoby się wydawać. Wszystko w tym świecie jest energią, a każda myśl i emocja ma określoną częstotliwość. To, co odczuwasz, staje się sygnałem wysyłanym do rzeczywistości, a wszechświat jedynie odpowiada na tę energię. Każdy człowiek otoczony jest niewidzialnym polem elektromagnetycznym, które oddziałuje na otoczenie. Wysokie emocje, takie jak miłość, wdzięczność czy radość, mają inną częstotliwość niż lęk, złość czy frustracja. Jeśli przez większość czasu przebywasz w stanie niepokoju, nieświadomie przyciągasz sytuacje, które wzmacniają ten stan. Jeśli często powtarzasz sobie, że czegoś nie masz, tworzysz więcej sytuacji potwierdzających ten brak. Jeśli jednak zaczynasz odczuwać wdzięczność za to, co już istnieje, dostrajasz się do częstotliwości obfitości. Na poziomie biologicznym emocje są związane z reakcjami chemicznymi w organizmie. Gdy odczuwasz lęk, ciało produkuje kortyzol, hormon stresu, który sprawia, że mózg wchodzi w tryb przetrwania. W takim stanie nie jesteś w stanie twórczo kreować rzeczywistości, ponieważ cała twoja uwaga skupia się na zagrożeniu. Z kolei emocje wysokiej częstotliwości, takie jak miłość i radość, aktywują produkcję dopaminy i serotoniny, które pozwalają umysłowi działać w sposób otwarty, kreatywny i pełen możliwości. Rzeczywistość, której doświadczasz, nie jest więc przypadkowa, jest odbiciem twojego wewnętrznego stanu. Gdy myślisz o czymś intensywnie, wysyłasz impuls energetyczny, który wpływa na pole kwantowe. Fizyka potwierdza, że obserwacja wpływa na wynik eksperymentu. To oznacza, że twoja świadomość kształtuje otoczenie. Zamiast więc zastanawiać się, dlaczego coś się nie dzieje, warto zmienić pytanie. Jak mogę dostroić się do częstotliwości tego, czego pragnę? W kolejnym punkcie poznamy metodę, która pozwala natychmiast zmienić swoje energetyczne nastawienie i wejść w stan przyciągania. Czy możliwe jest, aby w jednej chwili przełączyć się na wyższą częstotliwość i zacząć przyciągać do swojego życia to, czego naprawdę pragniesz? Tak, ale wymaga to świadomego działania. Twój stan energetyczny nie jest stały. Zmienia się w zależności od tego, co myślisz, czujesz i jak reagujesz na rzeczywistość. Jeśli zrozumiesz, jak szybko podnieść swoją wibrację, możesz natychmiast zacząć wpływać na swoje doświadczenia.
Pierwszym kluczem do zmiany energii jest przekierowanie uwagi. Większość ludzi funkcjonuje w trybie reagowania. Pozwalają, aby zewnętrzne okoliczności kontrolowały ich samopoczucie. Tymczasem to, na czym się skupiasz, staje się twoją rzeczywistością. Jeśli świadomie skierujesz uwagę na pozytywne emocje, zamiast utrwalać niską energię lęku czy frustracji, zaczniesz zmieniać swoją częstotliwość. Drugim krokiem jest świadome odczuwanie emocji, które chcesz przyciągnąć. Jeśli twoim celem jest obfitość, poczuj, jakbyś już miał wszystko, czego potrzebujesz. Jeśli chcesz miłości, wejdź w stan radości i wdzięczności, jakbyś już ją doświadczał. Wszechświat nie reaguje na twoje pragnienia, odpowiada na wibrację, którą emitujesz. Trzecia metoda to praca z ciałem. Twoja energia nie jest jedynie w umyśle. Wpływa na nią również sposób, w jaki się poruszasz i oddychasz. Jeśli chcesz natychmiast zmienić swój stan, zacznij oddychać głęboko i świadomie. Wyprostuj sylwetkę, poruszaj się z lekkością. Badania pokazują, że zmiana postawy wpływa na poziom hormonów i może natychmiast poprawić nastrój. Istnieje też potężna technika zwana pauzą świadomości. To moment, w którym przestajesz działać automatycznie i uświadamiasz sobie, że masz wybór. Jeśli w chwili frustracji czy lęku zatrzymasz się na kilka sekund i świadomie zdecydujesz, by skupić się na czymś pozytywnym, natychmiast zmienisz swoje pole energetyczne. Najważniejsze jest to, aby nie czekać na zmianę okoliczności, ale samemu stać się tą zmianą. Twój stan wewnętrzny to klucz do przyciągania tego, czego pragniesz. Jeśli potrafisz dostroić się do wysokiej wibracji, wszystko inne zacznie się układać wokół ciebie. W kolejnym punkcie zobaczymy, jak nasza codzienna rutyna wpływa na energię i jak można ją świadomie programować, by wejść w stan przyciągania. Podświadomość to niewidzialny fundament, który kształtuje twoje życie. To właśnie ona odpowiada za to, co przyciągasz. Nie twoje świadome myśli, ale głęboko zakorzenione przekonania, które działają w tle, często poza twoją kontrolą. Jeśli chcesz wejść w stan natychmiastowego przyciągania, musisz zrozumieć, jak działa twój umysł na głębszym poziomie. Podświadomość nie analizuje, nie ocenia i nie podważa informacji. Przyjmuje wszystko jako prawdę. Jeśli przez lata ktoś powtarzał ci, że sukces wymaga cierpienia, że miłość to rzadkość, a bogactwo jest dostępne tylko dla wybranych, to właśnie te wzorce kształtują twoją rzeczywistość. Możesz marzyć o dostatnim życiu, ale jeśli wewnętrznie wierzysz, że na nie nie zasługujesz, podświadomość będzie działać przeciwko tobie, sabotując każdy twój ruch. Aby aktywować swoją ukrytą moc przyciągania, trzeba przeprogramować umysł. Jednym z najskuteczniejszych sposobów jest repetycja nowych przekonań.
Podświadomość uczy się poprzez powtarzanie. Jeśli regularnie słyszysz i mówisz do siebie nowe prawdy, w końcu zaczynają one zastępować stare, ograniczające schematy. Nie wystarczy jednorazowa afirmacja. Kluczowa jest konsekwencja i emocjonalne zaangażowanie. Innym sposobem na przeprogramowanie umysłu jest wizualizacja, ale nie taka, którą wykonujesz mechanicznie. Podświadomość nie reaguje na obrazy pozbawione emocji. Musi czuć ekscytację, radość, wdzięczność. Jeśli potrafisz poczuć swoje pragnienia tak, jakby już były rzeczywistością, twoja energia zacznie zmieniać się natychmiast, a nowe przekonania zakorzenią się głębiej. Warto też pamiętać, że podświadomość komunikuje się poprzez symbole i powtarzające się wzorce. Zwróć uwagę na to, co przydarza ci się w życiu. Jeśli wciąż spotykasz te same wyzwania, prawdopodobnie w twoim wnętrzu działa program, który cię do nich przyciąga. Świadome rozpoznanie tych schematów i zmiana reakcji może być przełomowym krokiem do całkowitej transformacji. Największą przeszkodą w zmianie podświadomych przekonań jest autopilot, czyli nawykowe myślenie i działanie. Większość ludzi powtarza te same wzorce każdego dnia, nie zdając sobie sprawy, że programują swoją przyszłość zgodnie z przeszłością. Jeśli chcesz przyciągnąć coś nowego, musisz świadomie wejść w stan otwartości i zacząć kierować swoją uwagą tam, gdzie chcesz być, zamiast utwierdzać się w tym, czego chcesz uniknąć. Podświadomość jest jak gleba. To, co w niej zasiejesz, urośnie. Jeśli wypełnisz ją myślami o braku i ograniczeniach, otrzymasz więcej tego samego. Jeśli zasadzisz w niej wiarę w obfitość i nieskończone możliwości, zacznie przyciągać doświadczenia, które potwierdzą tę prawdę. To właśnie tu tkwi sekret natychmiastowego przyciągania. Zmiana wewnętrznych przekonań natychmiast zmienia energię, którą wysyłasz. W kolejnym punkcie przyjrzymy się temu, jak codzienne nawyki wpływają na Twoją energię i czy można je wykorzystać do świadomego kierowania swoim życiem. Wielu ludzi podchodzi do prawa przyciągania w sposób, który od samego początku skazuje ich na porażkę. Skupiają się na swoich pragnieniach, ale robią to z poziomu braku. Powtarzają afirmacje, wizualizują, ale podświadomie czują, że jeszcze tego nie mają. A to właśnie ten brak staje się dominującą energią, którą wysyłają. Wszechświat nie reaguje na słowa, odpowiada na twój stan wewnętrzny. Największą tajemnicą skutecznego przyciągania jest wejście w stan już mam.
To uczucie, że to, czego pragniesz, już jest twoją rzeczywistością. Nie jest to oszukiwanie siebie, ale pełne przejęcie nowej tożsamości. To, kim się stajesz, determinuje to, co przyciągasz. Zastanów się. Gdy już masz coś, czego pragnąłeś, nie myślisz o tym w kategoriach braku. Nie odczuwasz potrzeby ciągłego potwierdzania. Nie sprawdzasz co chwilę, czy to już działa. Po prostu wiesz. To właśnie ten stan energetyczny otwiera drogę do manifestacji. Wejście w ten stan wymaga zmiany wewnętrznego punktu odniesienia. Zamiast patrzeć na swoje cele jako coś, co znajduje się w przyszłości, zacznij je traktować jako coś, co już teraz jest częścią twojego życia. Możesz to osiągnąć poprzez trzy kluczowe kroki. Po pierwsze, zmień narrację w swoim umyśle. Zamiast mówić „chcę być bogaty", „chcę znaleźć miłość" czy „chcę być zdrowy", zacznij myśleć „jestem bogaty, jestem kochany, moje ciało jest pełne energii". To nie tylko kwestia słów, ale wewnętrznego odczucia. Po drugie, zacznij zachowywać się tak, jakby to już było twoją rzeczywistością. Ludzie często czekają, aż zmieni się ich życie, zanim poczują się szczęśliwi. Tymczasem kluczem jest odwrócenie tej zależności. Najpierw zmień swój stan, a rzeczywistość zacznie się do niego dostrajać. Jeśli chcesz przyciągnąć obfitość, przestań czuć się biedny. Jeśli pragniesz miłości, przestań czuć się samotny. Po trzecie, uwolnij się od przywiązania do wyniku. Prawdziwy stan już mam oznacza brak desperacji. Jeśli naprawdę wierzysz, że coś jest twoje, nie czujesz potrzeby ciągłego analizowania, czy już się pojawiło. To najtrudniejszy, ale najważniejszy element – puścić kontrolę i pozwolić, aby manifestacja przyszła w najlepszym możliwym momencie. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że ich własna niecierpliwość i ciągłe wątpliwości działają jak blokada. Jeśli każdego dnia patrzysz na swoje życie z poczuciem niedostatku, to właśnie ten stan utrzymujesz i wzmacniasz. Natomiast jeśli wejdziesz w energię spełnienia, wszystko zacznie naturalnie podążać w twoją stronę. Stan już mam to nie tylko myślenie, to styl życia. Kiedy zaczynasz czuć, że twoje pragnienia są już częścią twojej rzeczywistości, twój umysł, ciało i energia zaczynają się synchronizować z tym, czego pragniesz. A to moment, w którym wszechświat zaczyna odpowiadać. W kolejnym punkcie zobaczymy, jak utrzymać tę wibrację na stałe, aby manifestacja stała się naturalnym procesem w twoim życiu. Pułapka ciągłego myślenia jest jednym z największych wyzwań dla osób, które chcą świadomie manifestować swoje pragnienia. Wiele osób mylnie sądzi, że im więcej o czymś myślą, tym szybciej to do nich przyjdzie. Jednak w rzeczywistości nadmierna analiza i obsesyjne skupienie się na celu mogą działać odwrotnie, utrzymując manifestację w oddaleniu.
Umysł uwielbia kontrolę. Chce znać dokładne szczegóły i planować każdy krok, ale prawo przyciągania nie opiera się na logicznych kalkulacjach. To, co naprawdę przyspiesza manifestację, to stan wewnętrznego spokoju, poczucia pewności i otwartości na to, co ma się wydarzyć. Najczęstszy błąd to utożsamianie procesu manifestacji z ciągłym myśleniem o nim. Osoby, które godzinami powtarzają afirmacje, wizualizują swoje marzenia i analizują każdy znak, często nieświadomie wysyłają do wszechświata sygnał braku. Ich podświadomość mówi: jeszcze tego nie mam, więc muszę się na tym skupiać, aż to się wydarzy. Jednak prawdziwa manifestacja zachodzi w stanie relaksu, kiedy nie ma napięcia ani potrzeby kontroli. Można to porównać do próby zaśnięcia. Im bardziej ktoś stara się zasnąć, tym trudniej mu to przychodzi. Dopiero gdy odpuszcza i pozwala sobie na swobodny przepływ, sen pojawia się naturalnie. Tak samo działa energia przyciągania. Nie potrzebuje nieustannego nadzorowania, ale harmonii między intencją a spokojem. Największe manifestacje często przychodzą niespodziewanie, w momentach, kiedy umysł jest zrelaksowany i przestaje ingerować w proces. To dlatego ludzie nagle dostają odpowiedzi, rozwiązania i okazje podczas spaceru, medytacji czy w chwilach pełnej obecności. To właśnie w ciszy umysłu powstaje przestrzeń, w której energia może swobodnie działać. Jeśli umysł bez przerwy analizuje, szuka znaków i wymusza odpowiedzi, blokuje naturalny przepływ. Wszechświat działa najlepiej, gdy nie zakłócamy jego mechanizmów. Aby wejść w stan pozwolenia i otwartości, warto świadomie obserwować swoje myśli, nie utożsamiając się z nimi. Pozwalając im swobodnie przepływać, zamiast je kontrolować, uwalniasz napięcie i pozwalasz energii działać naturalnie. Równie istotne jest świadome oddychanie. Spokojny, głęboki oddech natychmiast wycisza umysł i harmonizuje ciało, tworząc warunki sprzyjające manifestacji. Kolejnym krokiem jest wejście w stan flow, czyli skupienie się na działaniach, które sprawiają radość. Malowanie, taniec, spacer czy cokolwiek, co przynosi przyjemność i pochłania uwagę, pozwala umysłowi się uspokoić, a energii działać swobodnie. Prawdziwa magia manifestacji zachodzi wtedy, gdy pozwalasz sobie nie myśleć i po prostu być. Cisza to przestrzeń, w której wszechświat może działać bez zakłóceń. Nie chodzi o całkowitą rezygnację z intencji, ale o jej zakorzenienie w głębokim spokoju i zaufaniu. W następnym punkcie przyjrzymy się, jak świadomie utrzymać ten stan na co dzień i sprawić, aby manifestowanie stało się naturalnym elementem życia.
Istnieją momenty, w których Twoja energia może zmienić się natychmiast. To chwile, w których wibracja przeskakuje na wyższy poziom, a manifestacja staje się nieunikniona. Wiele osób myśli, że zmiana energetyczna to długi proces, wymagający miesięcy pracy nad sobą. Tymczasem kluczowa transformacja może nastąpić w jednej sekundzie, w momencie, gdy zmienia się Twoja świadomość. Energia, którą emitujesz, jest wynikiem Twojego stanu emocjonalnego i mentalnego. Kiedy nagle następuje głęboka zmiana w myśleniu, całe Twoje pole energetyczne ulega transformacji. Może to być chwila przebudzenia, moment uświadomienia sobie, że nie musisz już walczyć, albo moment pełnej akceptacji sytuacji. Jednym z najpotężniejszych sposobów na natychmiastową zmianę pola energetycznego jest przejście od oporu do akceptacji. Ludzie często tkwią w niskich wibracjach, ponieważ nie akceptują tego, co jest. Opór tworzy napięcie, a napięcie blokuje przepływ energii. W momencie, gdy naprawdę odpuszczasz, przestajesz się trzymać lęku, złości czy zwątpienia, a wtedy wszystko zaczyna się zmieniać. Innym kluczowym punktem przełomowym jest moment wdzięczności. Wystarczy kilka sekund głębokiego poczucia wdzięczności, aby natychmiast podnieść swoją wibrację. Jest to najprostszy i najszybszy sposób na zmianę energetyczną. Nie chodzi o wymuszoną wdzięczność, ale o prawdziwe poczucie, że już teraz masz wszystko, czego potrzebujesz. Kolejną techniką jest pełna obecność. Jeśli zatrzymasz się na moment, weźmiesz głęboki oddech i naprawdę doświadczysz teraz, poczujesz natychmiastową zmianę energii. Przestajesz myśleć o przeszłości, nie martwisz się przyszłością, jesteś tu i teraz, a to jest jedyny moment, w którym dzieje się kreacja. Są też sytuacje, w których energia zmienia się automatycznie. Może to być nagły wybuch śmiechu, chwila głębokiego wzruszenia albo uczucie, że nagle coś kliknęło w twojej świadomości. Takie momenty są jak energetyczne punkty przełomowe. Otwierają nową ścieżkę i przyciągają do ciebie rzeczywistość, której wcześniej nie mogłeś zobaczyć. Najważniejsze jest, abyś zauważył, że zmiana może nastąpić w każdej chwili. Nie jest potrzebna wieloletnia praktyka ani godziny wizualizacji. Wystarczy jeden świadomy moment, aby przestawić swoją energię na zupełnie nowy poziom. A kiedy to się stanie, manifestacja staje się tylko kwestią czasu. W kolejnym punkcie omówimy, jak utrzymać ten nowy stan na stałe, aby stał się naturalnym sposobem funkcjonowania w codziennym życiu.
Istnieje niewidzialna siła, która wpływa na Twoją rzeczywistość. To Twoja świadomość. Naukowcy zajmujący się mechaniką kwantową odkryli, że sam akt obserwacji zmienia zachowanie cząsteczek na poziomie subatomowym. Innymi słowy, rzeczywistość nie jest czymś obiektywnym. Kształtuje się w zależności od tego, jak na nią patrzysz. W klasycznym eksperymencie fizyki kwantowej, znanym jako eksperyment z podwójną szczeliną, okazało się, że cząstki światła zachowują się inaczej w zależności od tego, czy są obserwowane. Kiedy nikt ich nie śledzi, zachowują się jak fala, rozprzestrzeniając się w różnych kierunkach. Ale kiedy wprowadza się obserwatora, nagle przyjmują formę konkretnej cząstki. To oznacza, że rzeczywistość nie jest stała. Dopasowuje się do tego, jak ją postrzegasz. To samo działa w twoim codziennym życiu. To, na czym się skupiasz, wzmacniasz swoją energią. Jeśli koncentrujesz się na braku, tworzysz więcej sytuacji, które potwierdzają brak. Jeśli skupiasz się na dostatku, twoje doświadczenie zaczyna to odzwierciedlać. Świadomość nie jest biernym odbiorcą rzeczywistości, jest jej twórcą. Warto zauważyć, że twoje myśli nie są tylko wewnętrznym monologiem. Każda myśl niesie ładunek energetyczny, który wpływa na otoczenie. Jeśli regularnie utrzymujesz negatywne schematy myślowe, stają się one rzeczywistością, ponieważ twoja uwaga dosłownie programuje materię wokół ciebie. Najsilniejszym dowodem na to, że świadomość zmienia rzeczywistość, jest praktyka uważności. Kiedy przestajesz reagować na rzeczy automatycznie i zaczynasz je świadomie obserwować, zaczynają się one zmieniać. To, co wydawało się problemem, nagle traci swoją moc. To, co kiedyś wywoływało negatywne emocje, przestaje cię dotykać. Wielu nauczycieli duchowych mówi o potędze neutralnego obserwatora. Gdy zamiast angażować się emocjonalnie, zaczynasz obserwować to, co się dzieje w twoim życiu, nie dodajesz już do sytuacji negatywnej energii. Zamiast tego zaczynasz dostrzegać nowe możliwości. Zatem kluczowym pytaniem jest, na czym skupiasz swoją uwagę? Bo tam, gdzie kierujesz swoją świadomość, tam podąża energia, a tam, gdzie podąża energia, pojawia się materializacja. Świadomość nie jest biernym odbiorcą, jest aktywnym twórcą. W kolejnym punkcie przyjrzymy się temu, jak usunąć blokady energetyczne, które uniemożliwiają ci pełne wykorzystanie tej mocy. Każda decyzja, którą podejmujesz, każda myśl, którą utrzymujesz w umyśle, prowadzi cię do jednej z wielu możliwych rzeczywistości. Według koncepcji wieloświatów w każdej chwili istnieją niezliczone wersje twojego życia, które rozwijają się równolegle. Jednak to, która z tych wersji stanie się twoją rzeczywistością, zależy od częstotliwości twojej energii i poziomu świadomości, na którym działasz.
Najważniejszą zasadą, którą warto zrozumieć, jest to, że rzeczywistość nie jest stała, jest płynna i zmienna. A ty masz moc decydowania, którą wersję swojego życia wybierzesz. Jeśli skupiasz się na problemach, braku i lęku, twoja energia rezonuje z rzeczywistością, w której te elementy dominują. Ale jeśli podnosisz swoją wibrację poprzez wdzięczność, pewność i wewnętrzną harmonię, zaczynasz przyciągać inną ścieżkę. Rzeczywistość, w której twoje marzenia już się spełniły. Jednym z najszybszych sposobów na zmianę rzeczywistości jest identyfikacja swojego obecnego poziomu świadomości. Jakie myśli dominują w twoim umyśle? Jakie emocje odczuwasz na co dzień? Jeśli większość twojej energii jest skoncentrowana na stresie i niepewności, oznacza to, że rezonujesz z rzeczywistością, w której te emocje są wciąż powtarzane. Aby przenieść się na wyższy poziom, kluczowe jest świadome przeprogramowanie swojego pola energetycznego. Możesz to zrobić poprzez wizualizację wersji siebie, która już doświadcza tego, czego pragniesz. Nie chodzi tylko o myślenie o swoich celach, ale o odczuwanie ich tak, jakby już były rzeczywistością. Jeśli twoja podświadomość rozpozna to jako prawdę, zacznie dostrajać twoją energię do tej wersji życia. Wybór rzeczywistości następuje w każdej chwili. Jeśli codziennie świadomie wybierasz emocje i myśli, które wspierają twoją wizję, zaczynasz kierować swoją energię w stronę najlepszej możliwej wersji siebie. Możesz porównać to do zmiany częstotliwości radia. Jeśli chcesz usłyszeć inną muzykę, musisz dostroić się do odpowiedniej stacji. Tak samo działa twoja energia. Jeśli chcesz doświadczyć innego życia, musisz zmienić swoją wibrację. Wielu ludzi popełnia błąd, czekając, aż rzeczywistość zmieni się najpierw, zanim pozwolą sobie czuć się szczęśliwymi, spełnionymi i spokojnymi. Tymczasem zmiana następuje na odwrót. To twoja energia zmienia rzeczywistość, a nie rzeczywistość twoją energię. Gdy zaczniesz czuć się tak, jakbyś już żył w tej najlepszej wersji swojego życia, zacznie ona materializować się w twoim świecie. Najpotężniejsze pytanie, które możesz sobie zadać, brzmi: kim byś był i jak byś się czuł, gdybyś już żył w tej wymarzonej rzeczywistości? Odpowiedź na to pytanie jest kluczem do natychmiastowego dostrojenia się do tej wersji siebie. W kolejnym punkcie przejdziemy do podsumowania i pokażemy, jak zastosować te zasady na co dzień, aby nowa rzeczywistość stała się twoim naturalnym stanem.
Zrozumienie prawa przyciągania to jedno, ale kluczowe pytanie brzmi: jak sprawić, by ten stan stał się Twoim naturalnym sposobem funkcjonowania? Wiele osób po początkowym entuzjazmie szybko wraca do starych nawyków myślowych i emocjonalnych, co powoduje, że energia zaczyna rezonować z poprzednią rzeczywistością. Aby rzeczywiście utrzymać wysoki poziom wibracji i przyciągać to, czego pragniesz, konieczna jest konsekwencja i świadomość na co dzień. Stan przyciągania to nie pojedyncza technika, ale sposób życia. Kiedy przestajesz traktować to jako coś, co trzeba osiągnąć, a zaczynasz tym żyć na co dzień, twój umysł i ciało naturalnie dostrajają się do tej wibracji. Najważniejsze pytanie, które możesz sobie zadawać każdego dnia, brzmi: czy to, co teraz myślę i czuję, jest zgodne z tym, co chcę przyciągnąć? Na zakończenie warto przypomnieć, że twoja energia działa nieustannie. Zawsze coś przyciągasz. Kluczem jest, by świadomie wybierać, czy jest to rzeczywistość, której pragniesz. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami, co działa najlepiej w twoim procesie przyciągania. Nie zapomnij również zasubskrybować kanału, jeśli chcesz otrzymywać więcej treści o tym, jak świadomie kształtować swoją rzeczywistość.